To w ogóle jest dosyć skomplikowane pojęcie, bo ono używa z jednej strony takiego sformułowania jak transformacja. Transformacja to znaczy pewna zmiana technologii wytwarzania energii, a z drugiej strony odnosi się do pojęcia sprawiedliwości. Na różne sposoby rozumiemy pojęcie sprawiedliwości, ale myślę, że tak odwołując się do takiego potocznego rozumienia, żeby coś było fair, żeby się odbywało w sposób uczciwy, no to jak mamy zmianę technologiczną, jak na każdej zmianie część z nas na tym traci, domniemujemy, że większość na tym zyskuje. Sprawiedliwość w tym procesie polega na tym, żeby go zaplanować, żebyśmy nie mieli takiej sytuacji jak w Zagłębiu Wałbrzyskim, kiedy w ciągu zaledwie kilku lat gwałtownie pozamykaliśmy szyby, cała masa ludzi się znalazła na bezrobociu, a dookoła system gospodarczy był zbyt ubogi, żeby zapełnić, zapewnić ludziom inne miejsca pracy, żeby zapewnić alternatywy. Więc musimy doprowadzić do tego, żeby ten proces był rozłożony w czasie po to, żeby były w stanie w trakcie się wydobyć nowe miejsca pracy, nowe sektory gospodarcze.
W skali mikro dla znacznej części z nas mieszkających Śląsk może być to rzeczywiście decyzja o tym, jaki będzie nasz komfort życia. Zapewnienie wynagrodzenia jeden do jeden będzie niezmiernie trudne, nawet jeśli nasze kompetencje są w tej chwili mocno pożądane. Pamiętajmy, że przecież w górnictwie na przykład pracują specjaliści od energetyki, elektrycy, specjaliści od wentylacji i te osoby są, jest na nie zapotrzebowanie. Niemniej jednak zarobki nigdy nie będą takie, jak do tej pory, czy do tych poziomów nawet nie będą nawiązywać. To w skali mikro. W skali makro bez wątpienia będzie to jedno z największych przedsięwzięć, które czeka w tej chwili nie tylko region, ale po prostu nas jako kraj. To jest całkowita zmiana myślenia o regionie kraju.
To jest proces, który z definicji jest oddolny. To nie jest coś takiego, że zrobimy wam transformację, a wy się tutaj cieszcie. Dopóki ludzie nie będą w tym uczestniczyć, dopóki nie będą czuli, że to jest ich proces, w którym oni są zaangażowani, to będzie tylko szumne słowo na inną wersję restrukturyzacji. To będzie dokładnie ten sam proces, który znamy od trzydziestu lat, który był zewnętrzny, narzucony i który ludzie nie akceptowali. W związku z tym nie chodzi o to, jak przekonywać ludzi do sprawiedliwej transformacji, tylko jak umożliwić im zrobienie jej, tak? Czyli jak im stworzyć warunki, aby oni się sami zaangażowali i stworzyli sobie transformację taką, jak oni chcą.
Transformacja będzie sprawiedliwa, że będziemy pamiętali o lokalnej gospodarce. W poprzedniej transformacji zupełnie pomijały ten aspekt, dawano odprawy górnikom, zupełnie zapominano o rozwoju lokalnej gospodarki. Miasto Bytom ma do nadrobienia zaszłości z poprzednich transformacji. Mamy też ciągle działającą kopalnię w Bytomiu, której deadline działania został przez rząd wskazany. W samej kopalni pracuje około trzech tysięcy osób, natomiast w firmach kooperujących mówi się, że drugie tyle. Natomiast też trzeba pamiętać o tym, że mieszkańcy Bytomia pracują w kopalniach nie tylko w Bytomiu, ale też w miastach okolicznych. Musimy się przygotować na to zjawisko, ale też musimy naprawić to, co zostało zrobione. Oczekujemy wsparcia na poziomie kilkuset milionów, miliarda złotych po to, żeby tą lokalną gospodarkę przygotować, ale też po to, żeby Mieszkańcom dać czystą, zieloną energię w przystępnych warunkach cenowych.
Realizujemy szereg działań strategicznych. Jest to w programie naszych działań strategicznych, a obecnie pracujemy nad strategią rozwoju metropolii do roku dwa tysiące trzydziestego piątego, a więc to spojrzenie jest dalekowzroczne. Niemniej jednak ważne jest tu i teraz. Pracujemy nad programem Elena, to jest wymiana i termomodernizacja, wymiana kotłów w budynkach wielorodzinnych, ale też w jednorodzinnych pod postacią programu Stop Smog.
Różni aktorzy, którzy będą tą sprawiedliwą transformację tworzyć, mogą mieć zupełnie inne wizje tego, co to znaczy sprawiedliwe. Dopóki nie stworzymy platformy, w której ludzie mogą zderzyć te swoje wizje tego, co jest sprawiedliwe, a co nie, i wypracować e, jakiś konsensus, do, do tego momentu nie będzie żadnej sprawiedliwości. Ja bym powiedział wręcz, że my w Polsce nie mamy ani sprawiedliwej, ani transformacji.